Kupiłem parę nowych podkładów, więc oczywiście mam dla Was recenzję. Zaczniemy od Anastazji. Dokładnie jest to Impeccable Blurring Second Skin Matte Foundation i jest to podkład, za który trzeba zapłacić dwieście piętnaście złotych. Do tego jest też mgiełka, którą Wam zaraz pokażę. Ogólnie jestem trochę zły na Sephorę, dlatego że mam ogromny problem z kolorem tego podkładu. Byłem stacjonarnie, żeby wyszukać mój idealny odcień i niestety stacjonarnie najjaśniejszy dostępny odcień to jest jeden N, który był dla mnie dużo za ciemny. Pomyślałem zatem, zero N powinien być w takim razie dla mnie ok. Tak wygląda zero N. Wydałem na to dwieście piętnaście złotych. Ogólnie według obietnic producenta podkład ma być matujący, kryjący, wygładzający, ma w środku kwas hialuronowy, ma być trwały do dwunastu godzin i przy okazji jest wodoodporny. No i na pewno możecie zobaczyć na mojej skórze, że faktycznie już podczas wyklepy, wyklep, wyklepywania dążymy w kierunku matowego wykończenia, no i to wykończenie faktycznie zapewnia bardzo ładny blur, więc gdybym miał mój kolor, to bym z niego był mega zadowolony. Jest to na pewno produkt dla osób lubiących makijaż, bo no nie wygląda on ani lekko jakoś bardzo, nie wygląda, nie wygląda super ciężko, ale nie wygląda też bardzo lekko. Nie wygląda też genialnie naturalnie, pomijając kolor, ale fakturę też tego kosmetyku trochę widać na twarzy. Także po tym podkładzie możecie ewidentnie spodziewać się wyglądu podkładu na twarzy, ale jeżeli Wam to nie przeszkadza, to jest naprawdę bardzo, bardzo fajna opcja. Ale powiem Wam też, że jego trwałość na mojej mieszanej cerze nie zachwyciła mnie wcale jakoś bardzo, dlatego że w trakcie dnia po zapudrowaniu trochę nieładnie się wyświecał, rozpuścił mi się przy skrzydełkach nosa, no i im dłużej on na mojej skórze siedział, tym bardziej ciężko zaczynał wyglądać. Także na pewno jest to podkład, który wymaga poprawek, ale nie jest z nim źle. Myślę, że to jest dobra, poprawna opcja, ale dwa następne podkłady, które Wam za chwilkę pokażę w innych filmikach, są moim zdaniem trochę fajniejsze. Natomiast tutaj sobie możecie zobaczyć wykończenie i jak podkład wygląda w miarę z bliska, ale mamy jeszcze mgiełkę. To jest Impeccable twenty-four Hour Blurring Matte Setting Spray, czyli że matująca, blurująca, ale przy okazji nawilżająca i utrwalająca mgiełka o zapachu yuzu i imbiru. Ja mam tutaj miniaturkę. Atomizer tego produktu jest absolutnie genialny, bardzo miałki, cudownie się go aplikuje. No i akurat ten produkt bardzo mi podpasował i będę z niego korzystać dalej, dlatego że on sprawia, że make-up wygląda trochę lżej, nie rozświetla skóry, tylko właśnie delikatnie ją matuje, tak jak producent obiecuje. No i mam wrażenie, że co prawda podkład się tak czy siak wyświeca na twarzy, niezależnie od tego, czy tam mgiełka jest, czy nie, ale kiedy ją zaaplikuję, to wyświetla się trochę wolniej i jak już się nawet wyświeca i, e, roz-, wiecie, jakby widać ten, to znoszenie na twarzy, to z tą mgiełką to znoszenie jest delikatniejsze. Po prostu lepiej twarz wygląda wtedy, kiedy użyję tej mgiełki. Różnica jest mała, ale zawsze jakaś jest, więc będę z tej mgiełki korzystać dalej.